Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. 52, 53. Godzina 8:40. 25 stopni w busie. Webasto wyłączone już o godzinie chyba 7:20, bo mi za bardzo grzało. Na dworze fajna pogoda, ale jest dość rzeźko. Jestem w Tczewie i mam nadzieję, że słychać mnie, bo suszyłem tą kamerę całą noc do góry nogami, tak żeby wyleciała ta mgiełka, bo się ten mikrofon zepsuł. Jedziemy z koksem. Na śniadanie będzie 400 kalorii w kiełbasie i jakieś 50-100 kalorii w warzywach. Tutaj się robi woda na herbatę. Pierwsze dwie sceny dzisiejszego dnia kamera dźwięk nagrała. Ja mam nadzieję, że w ciągu dnia też będzie wszystko nagrywała z dźwiękiem. Natomiast jak nie będzie w którejś scenie dźwięku, ja nie będę w stanie tego na żywo sprawdzać, to z góry przepraszam. No i będę musiał kupić nową kamerę, jak coś takiego się będzie działo. Tak wygląda miejsce, w którym nocowałem. I teraz muszę otworzyć auto, żeby raz przewietrzyć, a druga sprawa, nienawidzę, jak ten koc jest taki rozbebeszony, jak na to patrzę, to mnie wkurza po prostu. O, herbata się chyba już zrobiła. Nie, jeszcze trochę. Specjalnie nagrywam więcej ujęć niż zwykle, bo nie chcę, żeby... Bo chcę sprawdzić później, czy mam dźwięk, czy nie. No to smacznego, jemy. Wpisane 500 kalorii, ale dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj była niedziela, ja się miałem zważyć, a dzisiaj już jestem po... I wody się napiłem i tego wszystkiego. Jutro z rana na czczo się zważę, 20, zobaczę, ile mi poleciało. Wczoraj mi strasznie spuchł brzuch po tej pizzy. Nie wiem, czy to wina tego ciasta, czy co. Po prostu dawno nie jadłem jakiegoś tam chleba zwykłego i mi spuchł brzuch po tej pizzy. I ogólnie się czułem taki ciężki i myślałem, że już padnę, ale przetrawiłem to potem głową i po co mam padać? Przecież można raz upaść i można wstać, nie? <laughs> Nie trzeba od razu padać. Ale długo, długo pizzy już takich rzeczy nie zjem, bo ja tak mam, że jak potem zacznę się chytać tych głupich jakichś tam wyrobów takich z pszenicy, z czegoś takiego, białe pieczywo, to już mi dopamina leci jak nie wiem i potem już nie umiem tej dopaminy uzyskać po żarciu takim zwykłym, bez tych bułek. No i cały czas myślę o tym, żeby... To jest ten cukier po prostu, narkotyk w tym białym pieczywie. No to palimy dziada. Odpali po nocy czy nie odpali?
Odpalił i mamy na miejsce 7 minut, jedziemy. Centrum Tczewa chyba, albo nie centrum. Nie wiem, ale pogoda jest przecudna. Klara tak wali, że to się nie mieści w pale. Super dzień będzie w koszulce, a co? Od pewnego czasu, nie wiem, od pół roku, jak jeżdżę ogólnie autem i tak dalej, to staram się zwracać uwagę na to, ile jest takich miejsc, w których na przykład 2 metry nie wiedzie, 2 metry 10 nie wiedzie. I teraz mam w głowie już od 2 miesięcy, że sprawdzam bardzo roztropnie, bardzo uważnie, jak jest 2,30. I na razie znalazłem w Polsce 2 miejsca, nie licząc wjazdów do supermarketów, do jakiejś tam podziemi. 2 miejsca w Polsce, gdzie bym tym Boxsterem 2,30 nie wjechał. Także na razie 2 miejsca. Oby nie było ich dużo więcej. Jestem na miejscu. Trochę mnie niepokoi, że tam rolnik jeździ z jakimś sprzętem. Ja nie wiem, czy tak wygląda siewnik, czy co, ale oby nie. Przepraszam tych, którzy wiedzą, jak to wygląda, ja nie wiem, jak to wygląda. W tym miejscu w ogóle mogłem sobie spać na luzie, ale tam też było fajnie. Dobra, przebieramy się, ogarniamy busa. Towarzystwo tu będzie za jakiś czas. Podjechali do mnie Grzegorz i Bogdan, możecie się fajnie przywitać.
Siemanko, witamy.
I słuchajcie, zapraszam was serdecznie na grupę na Facebooku Klub Odkrywców Pomorza. I chłopaki tu na razie zawiesiły możliwość rekrutacji, ale będzie w przyszłości.
Tak będzie.
Z tego względu, że jesteście stowarzyszeniem, macie ogromne pozwolenia i potrzebujecie dużej mocy przerobowej, tylko dopiero to finalizujecie. Także pamiętajcie, wejdźcie sobie do Bogdana i do Grześka na profil na Facebooku, będziecie mieli link w opisie. I jak będziecie chcieli zawrzeć tutaj współpracę w okolicach Tczewa, Pomorza, serdecznie zapraszam. Pierwszy przedmiot z pola, łuseczka. Grzegorz trzepnął amerykańskiego guzika. Śliczny. Bogdan teraz coś takiego znalazł. Ewidentnie brązidło. Ewidentnie jakieś kwadratowe to takie. Kij wie, panie. Naprawdę kij wie. Mam coś starego w końcu, coś fest starego. Jest to moneta. Zróbmy tak, ja ją wyczyszczę i wam ją pokażę, bo to już jest starsze. Na 99% jeden fenol, tylko że taki agon. Zgon agon. Polmosik? No nie, monetka, a nie polmosik. Patrzcie, wyszła. Co to jest? Jeden grosz nasz polski. Super. Ten jest zwykły, a ten mówisz gdański fenol, ja?
Chyba tak też przypatruję się, ale tak świeżo.
Ale kurde też nie ma na czym oka zawiesić.
No, coś jest. Coś od czegoś. Taki kawałek brązidło jakieś. Coś od czegoś, może jakiś fragment bransoletki. Kiwie. Taka wielka łuska wyszła. To łuska na pewno jest, jakieś dziurki tu ma takie dziwne. Nie wiem, czy to jest łuska, czy coś innego. Takie dziurki tutaj ma. Takie masywne brązidło. Strzelę im to. No, nie będzie to stare, ale może. Tam było to pierwsze pole, po którym łaziliśmy. A teraz weszliśmy na drugie. I to na takim lekkim uboczu domki jednorodzinne i jakieś firmy. I tutaj wychodzi i Rzym, i średniowiecze. Grzegorz mnie woła. Co tu masz, panie? Aha, taki.
Podejmujemy.
Podejmuj, podejmuj, panie.
Co my tu mamy?
O, paski. Ale przynajmniej jest.
Ale jest.
Na wierzchu. Mamy tu coś. Mamy tu coś. A co to jest? No jest coś. Oj, oj, oj. Wygląda fajnie. Wygląda bardzo fajnie, jak płacidło. To jest mega znalezisko. Albo zwykłe jakieś kółeczko z brązu, albo płacidło. Tam mi Rutus przygrywa, a tu sobie leży, widzicie? Widzicie czy nie widzicie? Leży sobie średniowieczna klemerka. Ciach. Taka malutka, śliczna. Przecudo. Strzelamy. To znaczy namierzamy koordynaty GPS. Z tamtej dziury Rutusiak wyorał takie 5 fenoli. Jedziemy dalej, 1900. Nikaj tu nie ma żadnego drzewa, żeby sobie jaszcząb podleciał i gołąpa zjadł, a tu obrączka, proszę. Proszę bardzo, Bogdan ma silver grosza. Wy go widzicie z bliska. A my sobie tu teraz robimy nauki w polu i przy naukach wyszło srebro, a tak 3 godziny na polu nic. <laughs> Chodzisz po tych polach, chodzisz, nic namierzyć nie potrafisz i nagle dziab, moneta wyszła. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wydaje mi się, że 10 groszy. 49 rok miedziany. Dokładnie 49 miedziany, 10 groszy. Leży sobie i śpi plomba. Coś tu jest napisane. Jest kotwica. Jest jakieś ER chyba. Z drugiej strony nic, szczelomy. No może być coś fajnego, ale...
Nie toporek.
Ale nie toporek, ale teraz to już nic fajnego to nie jest. Nakrętka jakaś. Jestem już przy aucie. Zaraz będę wyciągał te wszystkie przedmioty i będę, no właśnie, już mi te kartki lecą. Już wszędzie lecą mi kartki i będę musiał wszystkie koordynaty spisać. O, grubo się porobiło. Zgadałem się jeszcze z Grześkiem i z Bogdanem na jutrzejszy dzień.
Także nie wypisuję tego teraz, tylko wypiszę to później, te wszystkie rzeczy, które znalazłem i im to w jutrzejszym dniu dostarczę. A teraz jedziemy na zakupy i zobaczyć ten Tczew cały, jak on wygląda, bo taka mieścinka, jak tu jakieś osady były rzymskie, może celtyckie wcześniej. Ciekawie tu jest. Właśnie jestem chyba po dobrych 20 telefonach i łeb mam taki zlasowany, że nie wiem. Przyjechałem o godzinie 15 pod Carrefoura, a jest godzina 16:40. Idę na zakupy. Jestem po zakupach, ale ja naprawdę nie wiem, jak ja się nazywam nawet. Muszę się ogarnąć. Spokojnie, spokojnie. Już wam pokazuję, co kupiłem. Muszę sobie otworzyć szyberdach to wszystko, bo tu jest gorąco już. Nagrzało się. Kupiłem sobie od groma takich sałatek, tego wszystkiego. Zaraz to będę konsumował, podliczał i tak dalej, bo jest już godzina 17, a ja nic jeszcze kurde nie jadłem takiego treściwego dzisiaj poza tym śniadaniem. 198 kalorii, 196 kalorii, 280 kalorii, łącznie tam prawie 700. 300, 500, 700 gram żarcia. Warzywa, białko i jakieś coś. Te króliki z tą sałatą mają przesrane. Najlepsze w tym pakowanym żarciu jest to, że zjedzone można wyrzucić i koniec, nie trzeba myć nic. Pojadłem, jestem pełny i uciekam z Tczewa, przyjadę tutaj jutro, ale teraz uciekam na Bory Tucholskie. Dziadek zapalony i będą atrakcje w Borach Tucholskich, mam nadzieję. Także jedziemy, godzinka przed nami. Jedziemy przez taką mieścinkę. Ten bruk tutaj mają, ja nie lubię. Nie będę epitetów brzydkich używał. Mam nadzieję, że za chwilę będzie normalna droga. Ale jedziemy na tleń, tak jak mówiłem, jeszcze 55 minut i jeszcze muszę sklep odwiedzić. A może tutaj ten sklep odwiedzę, a nie, jedziemy na jakiegoś takiego coś tam większego. Takiego. Pytacie się często w komentarzach, jak tam się sprawuje to 200, 150 koni. Zaraz wam pokażę, bo będę się włączał do ruchu, jak wygląda przyspieszenie w tym aucie. Czekajcie, czekajcie. I teraz przyspieszam. Autostrada! Wjechałem już w Bory Tucholskie i od razu się zmienił klimat. Jestem w dziczy, w tajdze normalnie. Przebłyskuje sobie słoneczko raz na jakiś czas przez choineczki.
Nie no. I od razu jakieś zbiorniki. Tu się trzeba kiedyś zatrzymać i połowić trochę w tej wodzie może. Bory Tucholskie są zarąbiste do van life'u, bo tutaj są co chwilę takie zajazdy leśne, parkingi leśne, w których można przystanąć na noc. Tam są kosze na śmieci, niekiedy wucety są nawet. Świetna sprawa. Na vanlife'a Bory Tucholskie są super. A żeby nie być gołosłownym, to proszę bardzo. Zbiornik piękny i tutaj nawet jakieś zjeżdżalnie, nie wiadomo co. Można stanąć. Kolejny parking. Kolejny ogromny plac. Kolejny. Kolejny zajazd. No i bezkresne pola. Pamiętam, jak pierwszy raz z saperem jechałem tutaj 3 lata temu, to był kłos jeszcze, albo owies. Owies był zasiany. To te pola wyglądały, jakby były aksamitne normalnie. Jestem w centrum Oś i serdecznie pozdrawiam ludzi tutaj, widzów z Osia, bo pamiętam 2 lata czy 3 lata temu, jak żeśmy tu szalali na grzybku i tak dalej. To było fajne, kurka wodna, dobrze to wspominam. Wurszt i piwko kupione na grilla. Jedziemy. I dzisiaj na pewno muszę trening zrobić. Jestem już w tleniu. Po jednej stronie zatoczka, Boże, zatoczka, jeziorko. Po drugiej stronie jeziorko, to jest to samo, a tu jest kanał. I zaraz będziemy robili grilla. Przed grillem trening jakiś, porozmawiamy. Chyba nic z treningu, widzimy się później. <laughs> Kiełbasa na lenia. Nie będzie grilla, jest z kominka.
Mamy ciepłą noc kwietniową roku 2021. Jak to saper określa, saperowa dzida na stanowisku bojowym. Gotowa do użycia, celuje w naturalnego satelita Ziemi.
Celujemy w kulkę.
O, jest.
Udało się. 28 po północy, 20 stopni w aucie i idziemy spać. Jutro zrobię podliczenie tego wszystkiego, co dzisiaj zjadłem, bo zjadłem dzisiaj trochę tego i będę musiał pokutować. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.